Maciej, kolejna twoja obecność podczas live'a w You Can Dance. Dlaczego ty w sumie nie jesteś jurorem?
Ponieważ ci jurorzy, którzy są za stołem, są skrojeni idealnie pod ten program.
Cóż za dyplomatyczna odpowiedź. Na castingu nie byłeś?
A nie, nie byłem na castingu. Nie wiem, kiedy był casting. Podejrzewam, że wtedy, kiedy jeszcze w ogóle nie wracałem do tej kariery tanecznej. I cóż, no nie jestem i
Ale tutaj jesteś obecny, podziwiasz, oglądasz, robisz choreografię i to się...
jestem tutaj dokładnie. Nie robię choreografii.
Nie robiłeś?
Nie, nie, nie.
A w zeszłym tygodniu nie robiłeś?
Nie, nie, jestem jako widz, nie robiłem choreografii, ale jakby poczułem, ja to afirmuję.
Ja to afirmuję po prostu.
Generalnie ja przyjeżdżam się trochę tutaj pozachwycać, nie? Bo jakby ten program jest tak zrobiony, że to się chce oglądać. To się chce oglądać i będąc tutaj w środku, ja troszkę chłonę od tych tancerzy emocji, szczególnie, że odbudowuję swoją karierę taneczną, to troszkę od nich czerpię tej energii, takiego zaangażowania. Też są troszkę ode mnie młodsi, więc jakby mogę to pooglądać i się zainspirować.
Czemu właściwie mówisz o tym, że odbudowujesz swoją karierę tą taneczną? Dlaczego używasz takiego określenia? No bo przecież cały czas tańczyłeś, pamiętam przecież jak rozmawialiśmy, jak jeszcze z Agnieszką ogarnialiście, że tak powiem, projekt wspólny ten online, prawda?
Tak, tylko że to był wymiar być może 1/10 albo i 1/20 tego, co robiłem wcześniej jako tancerz, bo jako tancerz pracowałem 7 dni w tygodniu. I teraz jakby do tego wracam. Nie w takim wymiarze też oczywiście, bo nie mam możliwości pracowania dzień w dzień, ponieważ jestem obecnym rodzicem. Natomiast dlatego właśnie odbudowuję, bo był jakiś tam procent. Troszkę tańczyłem w domu, był robiony projekt, od czasu do czasu jakieś warsztaty poprowadziłem, no ale to był marginalna część mojej pracy, a teraz jest to główny trzon mojej pracy, ten taniec.
Ja też zauważyłem, na pewno nie tylko ja też, ale właściwie wszyscy, że ty zacząłeś bardziej się udzielać na Instagramie i zacząłeś korzystać ze współprac po prostu i tych możliwości swojej popularności. Ile taki influencer może wyciągnąć na Instagramie?
No to trzeba influencerów na Instagramie spytać.
No to influencer tancerz.
Influencer tancerz, wszystko zależy od zaangażowania, wydaje mi się, i od tego, w jaki sposób będzie prowadził ten Instagram. Ja dopiero zaczynam działać w taki sposób. Też odzywały się różne marki, które proponowały współpracę i odmawiałem, bo na przykład nie będę reklamował alkoholu na Instagramie. Uważam, że to jest niepotrzebne. Alkohol nie potrzebuje reklamy. Natomiast no zaczynam, przyjmuję współpracę, które są zgodne ze mną. Na przykład reklamowałem sklep, który sprzedaje artykuły dla zwierząt. Mam 2 koty, więc jakby to się wszystko klei. Natomiast no nie wyskoczę nagle z jakąś reklamą czegoś, czego nie używam, nie?
A ile najwięcej za współpracę zgarnąłeś razem z Agnieszką?
Ja myślę, że to są takie dane działalności gospodarczej, których nie mogę ujawniać. Znaczy spółki tak naprawdę.
A takie jakieś widełki powyżej jakiejś kwoty?
Ależ drążysz. Myślę, że nie mogę o tym mówić naprawdę, bo to są właśnie kwestie, które są... To są dane spółki, a spółka jako osobowość prawna jest też umowa spółki, która pewne rzeczy mówi, więc no, zachowam te informacje dla siebie.
A powiedz mi w takim razie, dopytam jeszcze o tę szkołę, jak zamierzacie rozwiązać kwestię tego, no właśnie, że razem prowadziliście tę szkołę online i co teraz w sumie?
Ja nie wiem, ponieważ obecnie nie zajmuję się tym projektem, więc to jest pytanie już do drugiej strony.